Chcę Was zaprosić w taki ogromny krok. Tydzień temu zatrzymaliśmy się przy grobach, tak by można powiedzieć. Chciałbym Was dzisiaj wyprowadzić w kosmos. Ale nie dla jakiejś zasady. Ciągle w tym samym szukaniu odpowiedzi na najważniejsze pytania. I chciałbym skorzystać z takiej pomocy, którą nam zostawił pan Mirosław Hermaszewski, pierwszy i jedyny polski kosmonauta. Kiedy był w kosmosie, mówi, że nie spał w nocy. Nie spał w nocy, zachwycając się wszechświatem, patrząc w głąb, w niezwykłą harmonię, w cuda, których z ziemi nie widać. I potem zamyka to taką refleksją. Wielu tam wylatywało, również ze wschodu kosmonautów, deklarując niewiarę. dziewięćdziesiąt pięć procent, tak to powiedział, wróciło z wiarą z tych niewierzących. Nie można nie zadać pytania o Twórcę, widząc piękno i harmonię. Moi kochani, kilka lat temu to na spotkaniu z maturzystami w czasie pięknej pełni księżyca zadałem takie pytanie: w jakiej fazie jest księżyc? I była cisza. Zdumiało mnie to. Powiedziałem, podnieście oczy wyżej na piękno tego, co jest wokół nas. Chciałbym dzisiaj skłonić was do zadumy, do zamyślenia, do takiego wędrowania głębiej, do widzenia przyrody, piękna, człowieka, jego wnętrza, by nie widzieć tylko biologii, fizyczności, by przekraczać granice, dotykając istoty. Wtedy, wtedy stawia człowiek sobie zasadnicze pytania o sens, o Boga, o świat, o siebie. Najważniejsze z pytań.
Wspaniały jest majestat Twój, wspaniały jest majestat Twój, wspaniały jest majestat Twój, wspaniały jest majestat Twój. Piękne jest Twoje oblicze, o Panie, piękne jest Twoje oblicze, o Panie. Wspaniały jest majestat Twój, wspaniały jest majestat.